We go to a party.
Dzień dobry, dzień dobry. Ej, mamy 6:25. Nie miałam siły się podnieść. Znowu nie spałam. Czwarta noc z rzędu. Wczoraj ktoś mi zadał pytanie, jak pani funkcjonuje bez tego snu? Jak pani w ogóle żyje? I odpowiedziałam szczerze powiedziawszy, nie wiem. Nie mam pojęcia, jak ja daję radę. No ale chyba wyjścia nie ma, nie? Jesteś? Nie skacz. No co? No co? No co? Co tam? Byłaś na dworze? Tak? Byłaś? Tak. Ojej. Także zbieram się szybciutko do pracy. Przepraszam, bo was tu zaraz połknę. Muszę jeszcze sobie coś do jedzenia przygotować. Dieta idzie póki co ok. W niedzielę mi nie poszło, ale wczoraj było ok. Ja widzę po sobie już, nie? Widzę, że coś tam spada. Dziewczyny w pracy też mówią, że widzą. Wczoraj właśnie jedna z dziewczyn Mówi, bo też zaczęła redukcję. I co, ważyłaś się? Mówię, że no nie, nie, bo mam to krwawienie, więc no nie chciałam się zniechęcić, zważę się, jak już to wszystko się uspokoi. Ja mówię, a ty zważyłaś się? Ona mówi, no tydzień temu się ważyłam, to w tym tygodniu się nie ważę. Ja mówię, no i jak ci idzie? No dobrze. A mówię, mi chyba też dobrze, ale na razie się nie ważę. Ona mówi, no widać, widać. Mówi, widać. <laughs> Także super. Kończą mi się moje Versace. Dobra. Idę się uczesać, wziąć sobie coś do jedzenia. Lecę do pracy. Tak? Czy jedziemy samochodem, tak Luna? No. Dzisiaj jadę samochodem, nie idę na pieszo. No dobrze, nie będę przedłużać. No nie chcę się malować. Nie chce mi się. Ojejku. Przepraszam. Może błyszczyk tylko nałożę na usta. O. Tak, żeby je troszkę nawilżyć. Okej. Dostałam dzisiaj alert, że ma być gradobicie i wczoraj wieczorem też w radiu mówili, że u nas będzie w powiecie gradobicie, ale nasz Stargard to ominęło. No ja całą noc nie spałam, nic się nie działo. Było bezchmurne niebo, słońce, księżyc tak mocno świecił w pełni, tak zaglądał tutaj nam do okien, że było go widać w całej okazałości, było widno wręcz. Luna, widno wręcz tutaj w sypialni. I na dzisiaj zapowiadają słońce i pogodnie, więc chyba nas to ominęło. Po prostu. A dzisiaj ma być słoneczko, 25 stopni. Dobra, lecę. Chodź do Filipa.
Cześć kochani, witam się z Wami z postoju. We wtorek po pracy zawiozłam już pocztę, a teraz przyjechałam po męża do pracy, bo on mi dzisiaj zostawił swoje auto, dlatego że moje nadal jest nienaprawione. Wczoraj w końcu udało nam się umówić go do mechanika. Prawdopodobnie to będzie ten immobilizer. Więc to będzie też gruba impreza. Udało mi się go umówić na 28 maja. Czekajcie. Otworzę sobie okno, bo jest gorąco. O. Także no jeszcze trochę trzeba czekać. Umówiłam się z sąsiadką, że podrzucą nam autko lawetą, bo mają lawetę, więc fajnie. No. A słuchajcie, coś mnie żołądek boli. Mało wczoraj zjadłam, wręcz bym powiedziała bardzo mało. I dzisiaj też tak rano na śniadanie zjadłam pomidora i jedno jajko w majonezie, bo jakieś to jajko było takie dziwne. Ale potem było wszystko ok. Zjadłam drugie śniadanie. Na drugie śniadanie miałam batonika proteinowego, tego twarogowego, nektarynkę i 4 ciastka Oreo. Takie sobie przygotowałam śniadanie na słodko drugie. Więc to. I przed chwilą znalazłam w lodówce w pracy swoje grzybki w occie, które kiedyś przyniosłam do pracy, do jakichś, nie wiem, nieraz sobie robimy takie wspólne śniadania, no i przyniosłam właśnie te grzybki, żeby sobie zjeść. I one tak stały, stały i mówię, o, w sumie mam smaka na grzybka. I zjadłam 5 grzybków i kurczę, po tych grzybkach coś mnie boli żołądek. Nie wiem, one po prostu musiały być stare, muszę je jutro wyrzucić. Chociaż teraz czuję, że jest trochę lżej. O, coś tutaj nam hałasuje. Teraz jest trochę lżej na brzuchu, ale po prostu jak jechałam tutaj po męża z tej poczty, to ten brzuch taki, o, muszę zamknąć. To ten brzuch taki, wiecie, nadęty i tak jakby kamieni się, jakbym kamieni się najadła. A w sumie tu mam wodę, więc się napiję. Muszę poczekać na męża jeszcze co najmniej z pół godziny. Potem pojedziemy po Filipka do szkoły i musimy kupić dzisiaj bilet też miesięczny na powrocie, jak będziemy wracać, bo się Filipkowi skończył. No i ja chciałam dzisiaj pójść w maliny. Dzisiaj jest pierwszy dzień, kiedy nie krwawię, więc no muszę iść odchwasić te maliny koniecznie. Tylko najpierw poproszę Filipa, żeby właśnie mi zlał je jeszcze wodą, bo ten wczorajszy deszcz, który był, przedwczorajszy, to już nie ma po nim śladu. I tam jest po prostu sucho.
No i mam taki plan pójść właśnie w maliny. Zobaczymy. Pranie też rano jedno wstawiłam, więc muszę rozwiesić. Wstawić jeszcze jedno co najmniej. Podlać rozsady pomidorów, które stoją na tarasie na dole. No i tak. Jutro jest środa, czwartek i piątek. Ma być jakieś załamanie pogody. A my w weekend mamy jechać do Kołobrzegu, do mojej mamy. I zastanawiam się, jaka będzie pogoda. Zobaczymy. <laughs> Tutaj w ogóle jak jechałam po męża, to był taki sznurek samochodów po 14. Słuchajcie, wszyscy wyjeżdżali i do tego czasu po prostu taki sznur. Już teraz jest taki, no, bardziej opustoszały ten parking. No ale to jest taki wielki zakład pracy, więc tutaj tych miejsc parkingowych jest naprawdę ogrom. Okej, dobra, ja sobie poczekam. W sumie nie pomyślałam, żeby wziąć książkę, ale sobie zmontuję filmik z wczoraj i może uda mi się go wrzucić. O, oddalę sobie siedzonko i sobie poczekam. <laughs> A z Wami widzę się później. Ja już po pracy przebrałam się i lecę robić obiad, a potem na ogród. Udało mi się tylko tyle odchwaścić. Muszę to wszystko, słuchajcie, zlać wodą, żeby móc pójść dalej.
Mamy godzinę przed 20, niedawno przyszliśmy z ogrodu. Udało mi się kawałek wyplewić tych malin, ale też chwilę czasu spędziliśmy z sąsiadami. Dzisiaj przyszli do nas. Dzieciaczki się pobawiły. No i robię chłopcom kolację i stwierdziłam, że zjem sobie też serek, bo trochę za mało dzisiaj też zjadłam, tak jak wczoraj. Ale taki serek będzie w porządku na noc. Fifi już się kąpie, kiełbaski się chłopakom pieką na grillu elektrycznym, więc zrobiłam im do tego sałatkę caprese i sobie zjedzą kolację, a ja przez ten czas pójdę się wykąpać, bo jestem cała brudna od tych malin. 21, więc czas na pielęgnację, moje kochane. Czas na pielęgnację. Ja muszę też jutro umyć głowę, koniecznie. Ale to jutro. No fajne było to popołudnie, takie spokojne, bez spiny, bez biegu za czasem. Przyszły do nas dziewczynki, przyszła do nas sąsiadka moja, wypiłyśmy sobie fajną wodę z owocami. Posiedziałyśmy, pogadałyśmy, a jeszcze w międzyczasie miałam czas troszkę wyplewić. No wiecie, ja też nie mogę szaleć z tą swoją endometriozą, bo od piątku nie boli mnie brzuch. Dzisiaj mamy wtorek i wczoraj ostatni raz krwawiłam, więc no nie mogę być hej do przodu. Muszę to robić powolutku, stopniowo, trudno. Zajmie mi tydzień plewienie tych malin, ale się uda. Mam nadzieję. Mam nadzieję. I liczymy z mężem troszkę na deszcz, bo żeby cokolwiek zrobić, wyplewić, ruszyć tą glebogryzarkę, no to musi być bardziej miękka ziemia, a wszystko jest po prostu skorupą, jedną wielką skorupą. No, także czekamy. Czekamy z mężem na deszcz. No i taki to dzień. Słuchajcie, dzisiaj na obiad też były pulpeciki w sosie pomidorowym, bo tak jak Wam mówiłam, zostało mi trochę, więc nie pasteryzowałam już, zostawiłam w garnku i otworzyłam dzisiaj na próbę jeden słoik mielonych. I jeśli chodzi o smak, to były super. Natomiast według mnie trochę za długo je przeciągnęłam. Ja to robiłam pierwszy raz, więc zobaczymy następnym razem, jak mi wyjdzie. Po prostu chyba za długo je pasteryzowałam. 2 godziny dla kotletów mielonych to chyba za wiele, wystarczy godzinka. A i następnym razem zrobię też tak, że jej tylko obsmażę Jedna, druga strona i wsadzę takie na pół surowe do słoików i wtedy zapasteryzuję. Ale w smaku no naprawdę super. Tylko właśnie były trochę przesuszone, nie? Ale w smaku rewelacja. Rewelacja. Kremik na noc. Kremik na noc. Chciałam tu się zwrócić do mojej Beatki. Beatko kochana, zaczęłam wczoraj czytać Potęgę Podświadomości. Zaczęłam, więc zaraz też zasiadam i chcę przeczytać parę stron. W nadziei, że zasnę i że będę dzisiaj w końcu spać, bo jeśli nie, to to będzie piąta noc, kiedy ja nie śpię. Serio. Masakra. Masakra. A jutro wielki dzień. Przyjeżdża pani z kontroli zabierać akta. Więc trzymajcie za mnie kciuki, oby do urlopu. Oby do urlopu. Za tydzień w środę idę ostatni dzień do pracy, a potem dopiero wracam po 11 dniach do pracy. Będę miała 11 dni wolnego z weekendami. To będzie piękny czas. To będzie piękny czas. Dobra, kochane, ja nie przedłużam. Muszę jeszcze usiąść do zakupów, bo no wyskoczył ten 1000, nie? Niespodziewany, więc no chcę zrobić dla Was rozdanie. Mam już trochę rzeczy przygotowanych, ale jeszcze kilka bym chciała dokupić, więc siadam, robię zamówienia i czytam Potęgę Podświadomości. A z Wami się żegnam. Taki króciutki vlog, ale wiecie, że jak człowiek jest zajęty, to nie ma czasu, kiedy latać z telefonem, więc taka aktualizacja szybka. Jak widzicie, uśmiech na buzi jest, no bo nic nie boli, nic mi nie dolega. Także super. Także bardzo się cieszę. Dobra, trzymajcie się ciepło, dziewczyny moje. Dbajcie o siebie i do następnego. Pa, do jutra.